Że oglądacie cały świat.
Rzut może być teraz niebezpiecznie. Oj, tam staranowany i będzie czyżby rzut karny, tak mi się wydaje. Ucierpiał tam na pewno Grzegorz Janiczak po tym podaniu Damiana Korczyka. Pytanie teraz, jaka była sygnalizacja, sygnalizacja sędziego, bo tam wydaje mi się zarówno Janiczak, jak i bramkarz Słowaków zagrali tak na pograniczu faulu, na pograniczu ryzyka. Ale tak, wygląda na to, że to będzie rzut karny, że to będzie szansa dla Wiślaków, szansa doskonała na to, aby rozpocząć strzelanie w tym meczu z Rużomberokiem. Za chwilkę zobaczymy, kto ten rzut karny będzie wykonywać. Wydaje mi się, że Damian Korczyk, a więc tak, a więc ten, który tutaj skierował tę piłkę w stronę Janiczaka, od niego się zaczęła ta akcja. Korczyk z jedenastu metrów posyła piłkę do bramki. Wisła prowadzi M F K Rużomberok jeden do zera. Strzelcem gola Damian Korczyk, lewy obrońca, który bezpośrednio z rzutu karnego z jedenastu metrów zdobywa pierwszą bramkę w tym spotkaniu.